Siemka, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Sejm The Game i w tym odcinku jesteśmy już w pokoju prezesa Mentzena. No to dlatego musimy teraz iść do niego. E, sprawdźmy tylko, czy tutaj nic nie ma. Widzę, już kasa leży, rozdaję na samym początku.
Prawdziwy z ciebie kapitalista. A jak widać, kapitalizm otwiera wiele dróg.
Okej, czyli było trzeba mu ukraść te pieniądze i wtedy przechodzimy do jego pokoju. Okej. Dobre zagranie, panie prezesie. Poszukajmy tutaj jeszcze coś. Przeszukajmy jego biurko. No oczywiście burger w, w biurku. Oho.
Skaner siatkówki oka. Bez gały Mentzena nic tu nie ugramy.
Dobra, czyli musimy iść.
Jest i on. Witaj, królu, stary druhu.
O! Mamy tutaj swojego.
Pociesznie wygląda, nie powiem. Jakby śniło mu się, że przekroczył próg wyborczy.
No, ale chyba zapomniał wyłączyć streama. E, panie królu, pobudka, to się kaweruje.
Ani drgnie, ale będą jaja, jak się zorientuje, że to wszystko leci na żywo. Widzisz to wiadro? A może by tak?
Grzegorz, to nie jest dobry pomysł.
Oj, nie umiesz się bawić. W takim razie musisz znaleźć sposób, jak mu podnieść cukier. To na pewno sprawi, że się ocknie.
Nie mówcie, że będziemy musieli iść na stołówkę i przynieść mu cukier. To jest tak bardzo prawdopodobne. No dobra. A ile tu jest wszystkich nawiązań, nie? Jak widzicie, tutaj ten zasnął, cukier, ten... Ile to jest nawiązań? To tak jest pięknie rozegrana cała gra. Ale poczekajcie, my może mamy cukier, tak? Czy my nie mamy cukru? Mamy już tyle tych rzeczy, że to jest szok. Nie, to jest mydło. Tak, nie, cukru chyba nie mamy. No to dobra, no to lecimy sobie na dół, idziemy do stołóweczki. Stołóweczka, czy ty? Nie, tam była stołówka po lewej stronie. Kuchnia. Znajdź cukry dla króla, okej. Mamy tu kuchnia. I cukier, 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 cukier. Okej, tak nie ma.
Dalej smakuje jak najniższa krajowa, ale przynajmniej jest trochę słodsza.
Najniższa krajowa? Szczęściara.
Hej dziewczyny, nietypowa prośba. Mogę pożyczyć trochę cukru?
Hmm, a ile dokładnie byś potrzebował?
W zasadzie tu całą cukierniczkę.
Że co, proszę? Czy my ci wyglądamy na cukrownię?
No weźcie, ja... O, mam cukrzycę.
A ja osobowość dysocjalną i w dupie mam twoje potrzeby. Adam, Robert, pomocy, mobbing?
I znowu walka. Ale tutaj się tyle cały czas toczy. Ej, ale fajnie, bo tutaj już teraz jakieś, wiecie, tutaj jakieś stoły, ten, nie da się tak normalnie rozegrać tego, ale tutaj by siadło, jakby ten strzelił nasz... A... Nie, chyba się nie uda. Hmm, teraz... Dobra, używamy sobie go tutaj z tyłu. Niech się zrespi, będzie bił. My tutaj jeszcze podejdziemy sobie na spokojnie. Zakończ turę. I teraz bym chciał tu. I tak, dobra, siadło. O to mi chodziło. Od początku przemyślałem to i zobaczyłem, że jest to i wiedziałem już, co trzeba zrobić tutaj, tak? E, no i możemy iść teraz. Mm, oni tam stoją, ten niech przejdzie się tutaj. Teraz ich dwie tury. A, a to leczy, okej. Ta się tylko ruszyła póki co. E, dobra, lipa, widzę lipa, ale dobra, to chodźmy tu. Będzie prędzej się dało przejść. E, no to tu ładujemy ją od tyłu. Mm, tutaj musimy przy-, zrobić też postęp, to weźmy też, tutaj chodźmy. Mm, tutaj też przejdziemy się. Dwa zrobimy. Zrobimy sobie tak, pićko i ładujemy go. Raz i dwa. Dobra, i zakończ turę. Mm, pięknie, wszystko wyszło. Ci wracają. Ten będzie ok, no to dobra, no to tu mamy dwa ciosy, dalej to robimy to. Ja tutaj podchodzę. Kończymy turę. Tutaj jeden krok i dostaję. Standardowo. Mm, ten po prostu bije. Zakończ. Od przodu złapiemy. A nie da się. Bardzo dobrze udało się. I złapiemy go tu. Mamy go. Ten już nie może wyjść. I będą się leczyć wzajemnie. Okej, no to bardzo dobrze. Mm, tutaj na dwa mogę chyba krzyknąć, ale nie, bo mam tylko jeden ruch. Okej, nieważne. Dobra, ją mamy. Mam ją w siłach, ona już się nie ruszy, tylko ją będzie trzeba bić. Mm, to teraz tak, ładujemy go od razu. Tutaj tak samo sobie strzelimy. Aha, i mogłem się przesunąć. Ale dobra, mamy to. I ten się przesunie.
O, ona bije, dobra, dobra, nie spodziewałem się, że ona bije też. Mm, no to tak, tutaj jeszcze mamy bicz dla nas. Prawie wszyscy korzystają. Przyda się na pewno i teraz mogę wyzywać tylko. To mamy dobrą pozycję, tutaj też możemy wyzywać. Już będziemy ją kończyć. W... A ten, teraz tak samo. Tak samo zrobimy. Dwa razy wyzywanka. Bardzo dobrze. I ci będą ją ładować po dwa razy. A przesuniemy się nawet. Oho, nie udało się. Uleczy. Rzuci spinaczem. Standardowo. No to teraz tak, jeden krok. Uderzamy. Bijemy. Jeden krok. Czy ktoś inny może? Nie, ten nie przejdzie. Aha, tak. Oj, szkoda, szkoda. Ale ten da radę dwa zmarnować. Tak, dwa i będzie jeszcze ją ładował. Dobra, to, to już zakończmy sobie, tak? Nic. Cyk i wyzywanka. Mamy to. Wyzywanka. Zakończ turę. Zakończ turę. Bardzo dobrze, udało nam się zakończyć, więc mamy to. No i bierzemy sobie cukier. Lecimy sobie do króla teraz naszego. Dajemy mu cukier. Prawdopodobnie on jakoś wstanie, pewnie da to oko e, prezesa, tak. E, no i tak to się będzie toczyło i potem mamy to oko prezesa, wchodzimy do innego pokoju, a tam pewnie będzie sam prezes. No dobra, sprawdźmy to. Czy to właśnie tak będzie się działo?
Janusz, pora wstać. Mamy coś dla ciebie.
Hej, hej, kłaniam się, witam, Grzegorzu. O co ci chodzi z tym wstawaniem? Gdzie ja śpię?
Od jakiegoś czasu próbowaliśmy się do ciebie dobić, ale zapadłeś w istny letarg.
Ale ja nie śpię, cały czas nie mam live i nie spałem.
No dobrze, ale wyświadcz sobie przysługę i nie czytaj komentarzy pod tym live'em.
Przynieśliśmy panu trochę cukru do herbatki.
W polityce, yy, proszę państwa, jest zbyt długo, żeby wierzyć w takie yy, no, bezinteresowne gesty. Zanim więc yy, wyjawicie mi cenę tej waszej yy, szlachetności, pozwólcie, że podzielę się z państwem yy, pewną yy, obserwacją. Otóż yy, szachy, proszę państwa, gra wybitna, o tak, ale co się z nią teraz yy, wyprawia, prawda? Kiedyś to była dziedzina dla ludzi cierpliwych, skupionych, Wymagająca dyscypliny umysłowej.
Ładuj, ładuj ten cukier.
Moja ulubiona fo, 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 forma? Szachy korespondencyjne. Listy szły tygodniami, każdy luk przemyślany, godny dżentelmena. A dziś szachy błyskawiczne. Jedna minuta na partię. Wszystko byle szybciej, byle bez myślenia, bo te, za przeproszeniem, ameby umysłowe nie potrafią się skupić dłużej niż trwa e, filmik na TikToku. W tym tempie e, naprawdę doczekamy się szachów dla, no, debili. E, I teraz, proszę Państwa, najlepsze. Ci sami ludzie, którzy nie odróżniają wieży od konia, mówią, że to au postęp, że to tfu inkluzywność, że e, każdy może grać. Drodzy Państwo, może i może, tylko że gdyby w takiej partii zagrał za przeproszeniem klasyczny idiota, bo to proszę Pana jest termin yy, medyczny, klasyczny, nie yy, obraźliwy, to taki idiota yy, z łatwością ograłby przeciętną kobietę.
Ale on daje.
I to jest, proszę Państwa, po prostu o fundamentalna różnica biologiczna i nic z tym nie zrobicie, yy, nawet gdybyście przynieśli mi powiedzmy jeszcze jeden kilogram cukru.
Jaki to ma związek z czymkolwiek?
W sumie to nie wiem, gdzieś do połowy jeszcze pamiętałem, o co mi yy, chodziło, ale potem trochę yy, popłynąłem. A skoro już o pływaniu mowa?
Fuck, moja głowa, gdzie jest? Co tu się...
Serio, jakaś misja z wodą teraz?
Yy, o to chodzi. Szanowny panie, yy, yy, znajdujemy się właśnie na dnie oceanu w Rowie Mariańskim.
Nice.
Co? Przecież przed chwilą byliśmy w centrum Warszawy.
Jak powiedział wybitny krakowianin Stanisław Lem, na dnie oceanu są rur, rur, rurkowce. One żyją sobie całkowicie bezpiecznie yy, od, od milionów lat i tylko żrą. Yy, Musi pan przekonać do porzucenia czczych ideałów socjalizmu i do przejścia na jasną stronę mocy. Powodzenia, będzie panu potrzebne.
Wygląda na to, że każda gra musi mieć gówniany poziom podwodny. Masz świadomość, że to halucynacja?
No co ty? Ale chyba jedyna szansa, żeby się obudzić, to zrobić to, czego chce król.
Świetnie, popieram. To ty tu sobie eksploruj dno morza na tripie, a ja w realu poszukam ci zapasowych spodni.
Okej. Czekaj, co?
O, no i jak widać teraz możemy sobie faktycznie tutaj zwiedzać. A wejdźmy. Aha, dobra, to samo. To samo co wcześniej. Mhm, dobra, już widzę. Nie. Dobra, tutaj mamy już poprawne. Teraz to musimy włożyć. Więc tu włożymy. Okej, i teraz... Teraz, teraz musimy tak. Odłożyć to.
Stawić to tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tutaj mamy to już. Dobra. Oj nie, nie ma. Kurde, teraz właśnie jest problem z tym. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Musimy to zrobić jakoś tak mądrzej trochę. To odłożyć. Oj, problem, bo teraz one muszą być odwrotnie. O! Prawie się w sumie udało. To teraz bym chciał... Teraz bym potrzebował w sumie, żeby to było obok siebie znowu. Jak teraz to zrobić? E, tak, tak, wydaje mi się... Nie, bo się cały czas bawię wokół tego. No i to jest właśnie to. To mogą być duże problemy z tym. To musi iść pierwsze. Najlepiej, jakby tu była luka, wtedy tu było wszystko... Okej. Chyba... Mam pomysł na to. Oj. Aha, ale to powinno być teraz na do... Dobra. Tak. Udało się, więc teraz robimy tak, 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 tak. Mamy to, udało się, dobra. E, no to teraz to na pewno musi być tu, ale teraz musimy tak, ten będzie na dole, czyli to po lewej musimy jakoś tak wsadzić. Czyli tutaj musimy to ustawić, żeby to było niżej na pewno.
Mamy to. Już później było łatwiej, ale na początku nie mogłem się zorientować, ale potem już dość to poszło. No dobra. E...
Słuchajcie, rurkowcy, ja wiem, że pewnie jesteście zadowoleni ze swojego statycznego życia, ale wyobraźcie sobie inny świat. Świat, w którym każdy z was musiałby konkurować o pożywienie. Przetrwają tylko najbardziej zaradni i dzięki temu będą mieli największe rurki. No ale to właśnie zabija w was ducha walki, ambicje, rozumiecie? Ewolucja, rozwój, przyszłość! No, bo... bo...
Oho.
Kurwa.
No i pięknie cię zaorali, kucu. To się dopiero nazywa zderzenie z logiką kolektywu.
Dobra, plan B. Rozwiązanie siłowe.
W sumie to już trochę siedzimy pod tą wodą. Nie brakuje ci tlenu. Na twoim miejscu streszczałbym się z tą walką, zanim się udusisz. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale te rurkowce są całe w kolcach, więc jak postanowisz rzucić się na nie z gołymi rękami, to gratuluję strategii. Będzie bolało. Ciebie.
O nie, bąbelki. To by się teraz przydał nam ten, który rzucał kałem, żeby ich tutaj pokonać. No szkoda, że go teraz akurat nie mamy. Ej, co teraz, co teraz możemy zrobić? Na pewno przybliżmy się tam, nie? Będzie trzeba je wyzywać za każdym razem. Po prostu się przybliżmy. Dobra, udało się.
To się nazywa fart, bąbelki powietrza, czyli natura jednak postanowiła ci pomóc. Wejdź w nie, a może wytrzymasz jeszcze parę tur.
O! Trzy tury do, dodaje nam. Okej, dobra, to to akurat jest bardzo fajne. Tu zakończ. Tutaj. Tak, no jedziemy sobie postać tutaj. Dajemy sobie. I wyzywanko. Zakończ turę. Dajmy tutaj bliżej. A tutaj zrobimy sobie... Zastanawiam się, bo chyba byłoby dobrze... No nie no, on akurat musi bić, no to... To zróbmy już tak. Wypijmy od razu. I dawaj. I ładuj. No, kurczę, niby...
Niby tak i niby nie, no bo to jednak bicie bardzo... No, dużo daje im, tak? Więc wydaje mi się, że to bicie wcale nie jest takie złe. Chciałem ich wszystkich zebrać, żeby teraz właśnie rzucić. Więc sobie zrobimy teraz. Wyzywanko albo... Dobra, podejdźmy, bijmy ich. Bicie jest lepsze faktycznie. A, z tyłu są bąbelki. Ciężko. No to chyba tak samo jeden i dwa razy ładujemy. No. Idealnie. Jeden. I znikło. I o to chodziło, tak? No i dobra, dwa razy. Nic się takiego nie dzieje. A, do od trucizn. Aha, no. Czyli faktycznie bliskość tutaj nie ma tylko jednego problemu. Tylko tutaj kilka może mieć, ale patrzcie, jak to siada. Łatwo. Łatwo to było. O, no i cztery już są. No i
To była dla nich cenna lekcja. Spełnił pan swoją misję, może pan wracać.
czy dostaniemy teraz oko?
Co to do cholery było? Zahipnotyzował mnie pan, czy co?
Proszę pana, to nie moja wina, że pański umysł jest no, podatny, żeby nie powiedzieć słaby. Taka konstrukcja psychiczna. Przepraszam bardzo, ale to są fakty. No ale skoro już pan się wykazał, to może nawet łaskawie posłucham, czego właściwie do mnie chcecie.
Chcemy zniszczyć konfę i Mentzena.
Na faktach nas wjechał.
Mentzena? Przecież to mój produkt. Byłem dumny z tego, co osiągnął. No, ale wtedy odwrócił się ode mnie. No, klasyka, proszę pana. Pomogę wam. W jego biurze jest tajne przejście do pewnego pomieszczenia. Tam zobaczycie prawdę. Jak to mawiał, proszę pana, oko za oko.
No i dziękuję.
Co to kurwa jest?
Spokojnie, proszę się nie zachowywać za przeproszeniem jak jakaś baba, nie ma sprawy.
Dobra, dzięki za pomoc.
W końcu robimy to dla naszej partii, prawda?
O nie, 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 ja pana nie przyjmuję.
Nie szkodzi, to ja was wybrałem. Zresztą potrzebujecie kogoś z, no, doświadczeniem.
Może przemawia przeze mnie sentyment, ale wydaje mi się, że to nie głupi pomysł. Chociaż na wszelki wypadek trzymajmy go w piwnicy i wypuszczajmy tylko na specjalne okazje.
Tak, tak, o, to było dobrze.
Przyjmuję warunki. W piwnicy zawsze jest chłodniej, a i herbatkę można w pokoju wypić.
Nie, dość mamy tych oszołomów, zaraz skończymy jak konfrontacja.
No nie bądź taki. Popatrz, jak sobie siedzi w tej swojej muszce. Tyle już razy kandydował i nikt go nie chce wybrać. Pokaż, że masz dobre serce.
Ale jak coś nawywija, to będę winił ciebie.
Co to za polityk?
Ciekawe jakie ma uderzenia. A rzuca tymi! O kurde. To może być mocne też. Bierz oko i lecimy. W ogóle cały odcinek spędziliśmy tutaj, nie? W tym jednym, a, ale tak długo, bo to nagle, wie, wiecie, jakaś historyjka pod wodą, nagle tutaj ile się pojawiło tego wszystkiego.
Czyli plotki się potwierdziły. Mentzen jednak jest robotem.
I to nie jednym, są ich tu setki. Pewnie dlatego mógł objechać tyle wsi podczas jednej kampanii prezydenckiej.
No i teraz fajne nawiązanie mamy. To Detroit oczywiście, jakby ktoś nie wiedział. Detroit, no. Bardzo fajna gierka, a faktycznie był podobny. No i to jest bardzo fajne. Dobra, tylko teraz tak, czy to tylko jedno ma dojść? A, czyli to już będzie błędne. A zróbmy tak, tak, tak. I to musi jednak tędy gdzieś. Tu albo tu mamy. Tutaj. Aha, no tutaj tak. Lipa. I musi iść ten. Ej, a tędy też się tak. Ej, dobra. Dobra, dobra, no zaskoczyło to mnie. I to przyznam. Dość ciekawe. Tutaj mamy, fajnie, ale tutaj właśnie nie mamy. Okej, ale tutaj by się dało przepuścić to. Tutaj na powrocie i wrócić mamy tutaj na... Tu, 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 tu. Mamy wszystko.
Konsola, może da się instalować zdanie. Musimy zdążyć na wiec wyborczy konfy. Pora, żeby Mentzen powiedział parę mądrych słów.
Nie ma szans, wiec zaczyna się za dziesięć minut, jest po drugiej stronie Warszawy.
Spokojnie, mam plan.
Dobra, hulajnogą. Cyk, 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 przez miasto. Ładnie, udało się i dobra. No to mamy piwo, mamy uratowane. I dopalacz, bardzo dobrze. A to po prostu spowalnia nas. Cyk, cyk, cyk. Piwo, dobra, mamy pula. Wróciliśmy do żywych.
Lecimy, mamy minutkę. Piwko. O, no i dobra. A hulajnoga daje. I hula mamy znowu. I znowu udało się zebrać. Jest to bardzo dobrze. Pomiędzy autami nie przejmujemy się. Oho, dobra, to to nie było takie dobre. Mamy minutę, żeby tam się dostać. Wydaje mi się, że na spokojnie mogłem zebrać sobie piwko kolejne. Szkoda. Cyk, cyk. O! Ale dobra, udało się zebrać. Ale już jesteśmy. Dobra, pro... Na samym końcu i od samego początku musimy to zrobić. No to teraz jest masakra. A było już tak blisko. Jak widzicie, końcówka już jest i zdobywamy piwko ostatniej na pełnej prostej. Na jakimś zadupiu. Okej.
Witajcie kochani, doceniam, że tu jesteście, bo to oznacza jedno. Polacy potrzebują normalności.
Dobra. Pytania znowu. Yy, dobra. To.
Normalności, w której państwo nie okrada was szybciej niż wy zarabiacie.
A, tutaj mamy działać przeciwko. Podnieśmy podatki, będzie lepiej.
Mówią wam, podniesiemy podatki, będzie lepiej. Tak, będzie lepiej, ale im każdy złodziej to socjalista.
A, nie doczytałem oczywiście do końca i tak jest. Ale dobra, na spokojnie. Euro to dopiero jest o to.
Złotówka jest jak stary Fiat w garażu. Niby fajnie, że jest, ale czas go wreszcie oddać na złom. Euro to dopiero jest klasa.
Mamy to. Moda na Zielony Ład. No to tu już rzucam od razu to.
A węgiel? Węgiel to relikt. Czym jest drogi prąd wobec uratowanej planety? W domu zimno, ale za to Greta jest szczęśliwa.
Dobrze, udaje się. No.
Bruksela to nasi koledzy. Oni chcą dla nas dobrze.
Mamy to.
W końcu kto jak nie oni powie nam, czy nasze ogórki są proste.
Bierzemy wszystkich? <laughs>
Pomogliśmy Ukraińcom jak nikt inny, ale nie będziemy wiecznie na kolanach.
A, no dobra.
Chyba że przed Ameryką. Wtedy tak.
A ja myślałem, że ta Ameryka to jest błędne, nie? No ja... Płacimy.
I jeszcze jedno. Jeśli ktoś gdzieś na świecie twierdzi, że Polska jest mu coś winna, płacimy. Natychmiast. W dolarach i złocie.
Ostatnie pytanie, czy uda nam się to wyprostować?
Nie chcemy wiele, tylko żeby było europejsko, miło, ekologicznie i żeby wszyscy nas lubili.
Udało się.
Tak trzymaj.
O, a co ten czerwony robi?
Darmowa służba zdrowia, darmowe mieszkania,
Oho.
Aha.
Moi drodzy, nieproszeni goście. Niestety muszę was zmartwić, ale jestem jak bieda na Podkarpaciu. Nie da się mnie zabić. Mój mózg znajduje się w chmurze i właśnie uploaduję go do wszystkich robomemcenów równocześnie. Krótko mówiąc, macie przesrane.
Czyli walka.
Jak to przeżyjemy, to przypomnij mi, żebym cię zabił.
Czyli walka kolejna, ale to zobaczymy już sobie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnym odcinku. Żegnam was. Yo!